W studiu Tato.Net gościmy dzisiaj pana Przemysława Duchniewicza, lekarz, trener i wykładowca, certyfikowany psychoterapeuta i nauczyciel intensywnej, krótkoterminowej psychoterapii dynamicznej. Pracuje jako lekarz psychiatra w Instytucie Psychiatrii i Neurologii w Warszawie, posiada doświadczenie w zarządzaniu zdrowiem w 18 krajach, uczy lekarzy i psychologów w zakresie ISTDP, organizator warsztatów Tato.Net i prelegent Forum Tato.Net, a oprócz tego, a może przede wszystkim Tato razy 3. Witam serdecznie, cieszę się, że się spotykamy.
Witam serdecznie, dziękuję bardzo za zaproszenie.
Panie doktorze, jakiej uważności potrzebuje tato, aby dostrzegać symptomy wypalenia w rodzinie i jak takiemu wypaleniu zapobiegać?
Może być panie lekarzu.
Okej. <laughs>
Tak. Jeżeli chodzi o... bo to są dwa pytania. Jedno pytanie to jest element dostrzegania, drugi radzenia sobie z tą sytuacją.
Aha.
Myślę, że to, co na samym początku najczęściej możemy zauważyć, to jest element takiego wycofania się, takiego oporu przed bliskością.
Mhm.
Osoby w domu przestają patrzeć na siebie, dostrzegać. Jeżeli nie widzimy oczu naszych dzieci, to znaczy, że coś się dzieje. Jeżeli nie znamy bohatera z dzieciństwa naszych dzieci, to znaczy, że coś się dzieje. Jeżeli dziecko wychodzi gdzieś, chowa się, nie możemy z nim rozmawiać, jeżeli nie rozmawiamy z bliskimi osobami, z żoną, z dziećmi, to znaczy, że coś się dzieje. Symptomy wycofania mogą być i zarówno takie zauważalne, czy takie pozawerbalne, jak i werbalne. Te pozawerbalne to jest odwracanie wzroku, to jest w tym wypadku zamykanie się, to, że widzimy drzwi, a nie nasze dzieci. To jest takie znikanie z naszego życia. To takie werbalne to jest ironizowanie, spłycanie, opowiadanie o różnych innych historiach, ale nie o sobie. To jest właściwie minimalizowanie znaczenia. To jest mówienie, a tam się nic nie stało. Drugim rodzajem tego właściwie symptomu to jest opór przed nie tyle co intymnością, bo to jest pierwsza rzecz, która jest bardzo charakterystyczna, ale druga przed odczuwaniem. Czyli jeżeli rodzina przestaje rozumieć swoje własne emocje, jeżeli nie dzieli się tymi emocjami, jeżeli w rodzinie blokujemy możliwość przeżywania radości, złości, smutku, żalu, to w tym wypadku też znaczy, że coś się dzieje. Trzecim elementem takich symptomów, objawów dla nas to są, dla lekarzy, dla mnie jako lekarza to jest to, co widzę u pacjenta, to są przejawy lęku i to są rzeczy, które związane są z napięciem mięśniowo-szkieletowym, potem różnymi problemami wewnątrznarządowymi, napięcie układu sympatycznego, parasympatycznego, problemy percepcyjne, poznawcze i tak dalej, i tak dalej. Ale tu już jest troszkę, myślę, bardziej zaawansowana wiedza, którą również przekazujemy na takich warsztatach dla ojców w ramach takiego obszaru radzenie sobie z bliskością, z intymnością, ze stresem, z lękiem. Także to są te elementy. I to jest pierwsza część tego pytania, czyli mówimy tutaj o zauważaniu. Tym kolejnym elementem to jest element, czasami za małym księciem można pójść, takie było sformułowanie, że to, co jest istotne i ważne, jest niewidoczne dla oczu, dobrze się widzi tylko i wyłącznie sercem. To jest po zauważeniu tych obszarów, to jest też takie umiejętne dostosowanie się, ale to jest wszystko zależne, jak to mówią psychologowie, to zależy od sytuacji. Jak będzie potrzeba, to podam kilka prostych rozwiązań. <laughs> Także też będę mógł powiedzieć, na pewno pierwsza rzecz to jest rozmawiać, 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 zauważać, być uważnym, przyznawać się do błędu, mówić przepraszam, ale przede wszystkim mówić kocham ciebie, jesteś najważniejsza do swojej żony, jesteś najważniejszy do swojego syna, jesteś najważniejsza do swojej córki. Ja mam tą radość, że mogę powiedzieć do swoich synów. Tak?
Mhm.
Jestem tutaj dla was.
Rozumiem. No właśnie, często się mówi o tym, że ojcowie, ale też i mamy, potrzebują napełnić taki swój kubeczek cierpliwości, takich zasobów, którymi potem mogą się dzielić z innymi, zwłaszcza z żoną, z mężem, no i oczywiście z dziećmi. I jak ten kubeczek mądrze napełniać? Gdyby mógł pan coś doradzić też ze swoich obserwacji.
To jest tak, że właściwie mamy takie cztery procesy. Ten kubeczek, to ten czasami on się przepełnia. Raczej można powiedzieć, że jeżeli napełniamy kubeczek naszym lękiem, stresem albo brakiem cierpliwości, no to jest ważne, żeby umiejętnie po pierwsze wiedzieć, co go napełnia, czy to jest rzeczywiste, czy to jest postrzegane, bo czasami jest tak, że to są rzeczy, które są kompletnie nieadekwatne, niezgodne z rzeczywistością.
Mhm.
Druga rzecz to jest kwestia tego, żeby monitorować ten kubeczek, czy on jest do połowy pełen, czy też nie. Czy nie jest tak, że przychodzę do domu i nagle mi się uleje. Także element monitorowania swojego ciała i to jest na poziomie zarówno fizycznym, jak i intelektualnym. Trzeci element to jest powiększanie. To jest tak, że mamy pewien zasób, mamy ten element tego kubeczka, który ma swoją pojemność i to jest trochę taki prezent, który dostajemy od naszych najbliższych, naszych rodziców, też otoczenia i niektóre osoby przychodzą z bardzo, bardzo malutkim kubeczkiem. Wtedy te osoby przychodzą do nas na terapię albo chociażby do mnie jako do lekarza siadamy i to jest albo praca terapeutyczna, albo to są leki, albo to są warsztaty rozwojowe, bo to są takie różne formy, jak możemy ten kubeczek zwiększać. Jest czasami tak, że po prostu życie. Przychodzimy i już czujemy, że ta granica jest bardzo blisko, ten ląd jest bardzo krótki. Wolność nam się kończy. Tak jak mówiłem, przestrzeń wolności to jest ta przestrzeń między bodźcem a reakcją i właściwie zaraz krótki ląd. To w takiej sytuacji ja zalecam swoim pacjentom, swoim też klientom, czy też osobom uczestniczącym w warsztatach, żeby te osoby rozpoznawały symptomy narastającego lęku i żeby one nie szły w kierunku odreagowania reakcji w działaniu, czy to jest trzaśnięcie drzwiami, czy to jest w tym wypadku wybuch, czy to jest jakaś kłótnia, czy to jest wyśmianie kogoś, tylko żeby rozpoznały ten lęk i żeby go jak najszybciej regulowały. Pierwszy taki sposób to jest śluza. Po prostu dać sobie czas, Powiedzieć chwileczkę, ale w tej chwili jestem chodzącą bombą atomową, uważajcie, tak? <laughs> Najmniejsza rzecz może sprawić wybuch. Wyjść, powiedzieć, potrzebuję parę minut, wyjść, rozchodzić, pomaga, spala kortyzol, wybiegać, poćwiczyć, śluza. Druga rzecz, jeżeli widzimy, że nas odcina, czyli pole widzenia się zawęża, widzimy jak za mgłą, pusto się robi w głowie, nogi się robią jak z waty, no to są rzeczy związane chociażby z głębszym oddechem. Niektórzy mówią po kwadracie, czyli wdech, zatrzymać, wydech, zatrzymać. Ja bardziej uczę po trapezie, czy to jest w tym wypadku wdech, zatrzymać, długi, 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 długi wydech. Wtedy jest zmienna zatokowa rytmu serca. Im dłuższy wydech, tym bardziej uspokajamy naszą akcję serca. I znowu zatrzymać, i znowu wdech. Przy czym wdech zachęcam też do tego toru szczytowo-płucnego i przeponowego, z racji tego, że tam jest nerw błędny i w tym wypadku możemy trochę bardziej uspokajać siebie. Trzeci element, jak już szczególnie nas odcina całkowicie, to jest element chociażby tych takich punktów uciskowych. Niektórzy mówią, że to są magie z shiatsu, a ja mówię, to jest po prostu medycznie sprawienie sobie trochę bólu, ale pod takim kątem, że na przykład tutaj uciskamy, na tyle, że podnosi się poziom adrenaliny, noradrenaliny, w ten sposób, że wracamy do rzeczywistości. To może być napięcie mięśni, to może być mocna postawa, kiedy zaciskamy w tym wypadku nogi, pośladki, stajemy w mocnej postawie. To jest element takiego wyjścia. To, co było przed chwilą, wchodzi osoba, no ja też korzystam z tego swojego zasobnika, czyli rośnie we mnie lęk, odcina mnie, skraca mi się ląd, no to ja chwileczkę, stop. To jest też pomocne. No i na pewno takim ćwiczeniem, które poszerza tą zdolność do radzenia sobie ze stresem, jest trening relaksacji progresywnej Jacobsona. Jak ktoś będzie chciał, to też mogę podesłać link, gdzie mam nagrany taki trening prosty, 15-minutowy, który na podstawie napinania, rozluźniania mięśni uczy tego, żeby czytać swoje własne ciało i szybciej wyłapywać takie rosnące impulsy i skracające się ląd.
Super, serdecznie dziękuję za rozmowę. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.